Hej, cześć, jestem Haksiu i dzisiaj postanowiłem, że zrobię sobie opening w C S-ie i po prostu dzisiaj e, otworzę sobie sześćdziesiąt kapsuł. Jest to dwadzieścia kapsuł kandydaci, dwadzieścia kapsuł pretendenci i dwadzieścia kapsuł legendy. Zobaczymy, czy coś mi dropnie. Ja już sobie otwierałem dosyć dużo tych kapsuł wcześniej, bo wypadały mi niesamowite rzeczy, typu właśnie takie naklejki i tak dalej. E, zobaczymy, jak tym razem e, się zrobi. Jest tutaj sześćdziesiąt e, skrzynek, mm, sześćdziesiąt kapsuł. E, łącznie wydałem na to jakieś sześćdziesiąt złotych. Zobaczymy, czy się zwróci, czy nie. No i jeszcze tylko zanim zaczniemy, zostawcie łapkę, subika. E, no i co? Bez zbędnego przedłużania myślę, że e, mogę zaczynać, więc sobie otwórz najpierw kandydatów na sam początek. Mam nadzieję, że nie jest za głośno, zaraz sobie jeszcze sprawdzę. E, pierwsze, no blisko było. E, ok, pierwsza naklejeczka nie była zła. Może sobie teraz otwórzmy te, te drugie pojemniczki. Zobaczymy, czy coś tutaj może ciekawego wypadnie. No stój! Ach, blisko było fioletowego. Ta naklejka jest ogólnie bardzo tania, tam chyba dziesięć groszy kosztuje. I sobie jeszcze zobaczmy teraz legendę. Zobaczymy, cyk, otwórzmy sobie legendy, zobaczymy, czy coś wydropi. No stój! Patrzcie, jak tutaj to, to kusi to fioletowe, strasznie to kusi fioletowe. Dobra, otwórzmy sobie może ostatnią najpierw. Więc sobie zobaczmy teraz znowu legendy. Zobaczymy, czy coś wydropi ciekawego. No patrzcie, patrzcie, już, już różowy był. Kurde, kusi to strasznie. No, otwórzmy może tak ze środka sobie coś. I zobaczymy po prostu, czy na plus dzisiaj wyjdziemy. Ym, I dajcie w ogóle... Uuuu! Fo-, nie fioletowa, tylko różowa foliowana! O proszę! Dobra, zobaczmy sobie od razu cenę tego. Chciałem sprawdzić cenę, ale niestety teraz nie sprawdzę, ponieważ Steam jest zepsuty, że tak powiem, nie działa po prostu ekwipunek, ale jest pierwsza foliowana, to jest po której? Raz, dwa, trzy, cztery, za piątym razem, więc super. E, myślę, że jakieś dziesięć złotych może kosztować. Zobaczymy sobie oczywiście zaraz jeszcze. Mm, lecimy sobie z kolejną skrzyneczką, znaczy skrzyneczką, kapsułą. No tutaj nic ciekawego, sobie otworzę może legendę. Z tych legend zauważyłem, bardzo fajne rzeczy dropią. Eee, I co my tutaj... Uuu, kolejna fioletowa, czy różowa, foliowana też. Może teraz mi zadziała już ekwipunek, ale powiem wam, że na razie bardzo się fajnie zapowiada tutaj, e, cały ten. Okej, zobaczmy, ona kosztuje dwa złote, trzy złote. Ona wcześniej kosztowała dziesięć złotych. Na razie jesteśmy tutaj z tego dwie i pół kapsuły na plus. A ta widzę, że złotówkę. E, a ile kosztowała jeszcze wcześniej? Kosztowała trzy złote. E, więc no... Więc na razie się troszeczkę zwróciło, ale jest jak, jak najbardziej fajnie. E, dobra, zobaczmy sobie w takim razie jeszcze to. Bardzo te, te kapsuły legend strasznie fajne rzucają dropy. Mm, tutaj na razie no na końcu tylko się przewinęło. Zobaczmy.
Eee, <laughs> Zobaczymy, czy coś... O, no, no, to blisko było, blisko było kolejnej różowej. Napiszcie jakiś miły komentarz, a wezmę po prostu jakiś... Wybiorę sobie jeden komentarz, pierwszy lepszy i wyślę na parę naklejeczek po prostu. Dobra, i co my tutaj mamy? Aj, znowu blisko tego. Dajcie ogólnie skrócony swój trading w e, właśnie komentarzu. A my lecimy z kolejną legendą, zobaczymy. Legendy to naprawdę są legendarne. Zobaczymy, czy coś tutaj wypadnie ciekawego. No nie tym razem. Mm, co my tutaj jeszcze mamy? Legendy może na razie odpuszczę, może na razie tych kandydatów wezmę. Spróbuję. Mm, a jakby ktoś był w ogóle ciekawy. Uuuu, czerwona przeleciała, widzieliście to? E, ogólnie to ja już na razie jestem, ja już sobie wcześniej otwierałem różne kapsuły, widzicie, mam tutaj dosyć sporo naklejek. Ja na razie jestem i tak na plus tego całego tutaj e, openingu, nie tego konkretnie, tylko ogólnie jak wcześniej sobie otwierałem, więc i tak jest sztosik totalny. E, zobaczymy sobie, czy coś teraz wypadnie. Nie tym razem, tutaj fioletowa, w kółko gdzieś tutaj czerwona, jakaś różowa leta, lata. E, więc otwórzmy może teraz tą kolekcję. Dajcie w ogóle znać, czy chcielibyście jakiś kolejny opening. Postaram się coś przygotować. Patrzcie, no blisko było, blisko było. Na razie takie, że tak powiem, bardziej słabsze wypadają. One są po jakieś dziesięć groszy chyba e, warte. E, dobra, zobaczmy sobie w takim razie, co teraz wypadnie. I... Różowa, ajajajaj, blisko było różowej znowu. Dobra, legendy trzeba dwa razy otworzyć. Może teraz coś wypadnie i nic, no niestety. Eee, lecimy z kolejną legendą w takim razie. Zobaczymy, czy coś wypadnie. I teraz, no patrzcie, znowu ta różowa, ona się tam kręci i kręci i kręci. Dobra, otwórzmy pierwszą sobie w takim razie. Mam nadzieję, że się zwróci opening, zobaczymy. Dwie czerwone, dwie czerwone, widzieliście to? Dwie czerwone. Dobra, ostatnią muszę w takim razie otworzyć. Dwie czerwone przeleciały, to już naprawdę, to kusi, kusi, może w końcu wyrzuci, co? Fajnie by było, jakby w końcu rzuciło, bo tak kusi, ewidentnie kusi, kusi. Mm, zobaczymy. Różowa, stój! No nie! Tak było blisko. Dobra, mm, kandydaci sobie jeszcze otwórzmy w takim razie. To jest chyba najsłabsza skrzynka, w sensie najmniej tutaj dropi. Przynajmniej mi się tak wydaje, czekajcie, ile tutaj jest w tych... Yy... Znaczy nie wiem, dosyć sporo jest, ale wydaje mi się, że tutaj jest najmniejszy szan-, mniejszy, najmniejsza szansa na te lepsze naklejki. No ale nie wiem, tam czerwona na początku w ogóle przyleciała. E, I co my tutaj mamy? Tylo znowu. Tylo jest chyba też jedną z tych niebieskich, akurat w tej skrzynce to chyba jest dosyć drogi, bo kosztuje w sumie... Bo kosztował przynajmniej tutaj dwa złote, a teraz kosztuje... E, teraz kosztuje dokładnie siedemdziesiąt cztery grosze, więc tak jest, no prawie się zwraca, bo jestem tutaj na minus tego dwadzieścia groszy.
E, dobra, otwórzmy sobie w takim razie drugą i przedostatnią sobie otworzymy. Zobaczymy, może coś teraz fajnego wydropi. E, I co my tutaj mamy? No jest Virtus Pro, jest hologramowa Virtus Pro. Jestem ciekaw jej ceny, więc sobie od razu ją sprawdzę. Ona, ona kosztuje złotówkę, wcześniej kosztowała po trzy złote, czyli ona się nam zwróciła, można powiedzieć, no jestem na minus cztery grosze z tej, e, tutaj właśnie tej e, kapsuły. A jeszcze przed ostatnią miałem otworzyć, więc sobie otwórzmy legendarną przedostatnią. Zobaczymy, może teraz coś tutaj wyrzuci, rzuci nam, rzuci, nie rzuci. Szkoda, ale mamy tutaj naklejeczkę. Chociaż już wcześniej mi rzucało, to nie wiem, czy teraz będzie rzucać, ale zobaczymy. I co my tutaj mamy? Nic ciekawego znowu. To sobie legendę otwórzmy, niech będzie legendę. I nic. Navi jest też tanią teraz naklejką już. E, może otwórzmy sobie w takim razie, nie wiem, zamknę oczy, wylosuję coś. E, I tutaj. Dobra, e, to sobie otwórzmy w takim razie. E, kandydatów znowu. E, I co my tutaj mamy? I nic znowu ciekawego. E, to no, te kandydaci wydaje mi się, że to jest jedno ze słabszych po prostu mm, pojemników. Albo mi się zdaje, może jeszcze rzuci, zobaczymy. Znowu blisko fioletowego. Wow, to jakiś bug tutaj był. Mm, spróbujmy, no jeszcze jedną legendę otworzę i legendę resztę zostawię na koniec, bo z legend chyba najlepszy drop wydaje mi się jest. Eee, no blisko było, blisko. Kandydaci sobie otwórzmy w takim razie. Myślę, że można po kolei iść mniej więcej. Eee, zaraz sobie zobaczymy. No, przelatują, przelatują strasznie. Eee, to sobie w takim razie otwórzmy jeszcze. Może coś w końcu zarzuci, zobaczymy. Mam nadzieję przynajmniej. No fioletów, stój, stój, stój. Ach, blisko było, blisko było, blisko. Eee, to sobie otwórzmy jeszcze raz taką. Może zarzuci coś w końcu. Nadal widzę, że nic. Eee, czekajcie, mi się coś zbagowało. Okej, tu mi się coś zbagowało, ale to naklejkę mi w każdym razie wydropiło. Pierwszą w takim razie sobie otwórzmy. Błagam, niech coś zarzuci, naprawdę by było bardzo fajnie. Ale widzę, że nadal nie. Legendy, no jedną legendę myślę, że mogę otworzyć. Zobaczymy teraz, co mi tutaj wypadnie i... no nie. Tak jak początek był fajny, zarzuciło tutaj dwoma fioletowymi, znaczy różowymi, sorry. To, no to teraz już coraz gorzej idzie. Już chyba ponad połowa za nami. Zaraz sobie zobaczymy. Aj, między dwoma fioletowymi, no kurde. Tak, zostało nam jeszcze, no już niedużo skrzynek. E, więc sobie otwórzmy kolejną w takim razie. Zobaczymy, może teraz coś wydropi ciekawego. Ale też widzę, że nic. E, tych, te legendy mi tutaj korcą. Spróbuję przedostatnią otworzyć. Przepraszam za telefon.
Dobra. E, tutaj nic, nic mi ciekawego nie wypadło. E, musi mi wybaczyć za telefon. E, no i dobra, za, w takim razie sobie jeszcze kandydatów otwórzmy. Może coś, no, jakby tak zarzuciło jedną jeszcze jakąś czerwoną, byłbym bardzo... Więc super, mamy fioletową. E, więc sobie zobaczę jeszcze jej cenę, bo to też hologramowa jest. Sprzedaj. W tym momencie kosztuje ona czterdzieści cztery groszy, groszy, czyli prawie się zwróciła. E, więc sobie wróćmy i w takim razie pretendentów sobie jeszcze otwórzmy. Zobaczymy, może coś wyrzuci. No rzuć coś, błagam cię. Kurde, blisko było. Muszę, muszę, musi coś rzucić, bo będzie lipa straszna. Dobra, może zróbmy tak. Otworzę najpierw legendy. Drugą jakby po tym. Potem sobie o... To była czerwona. Była czerwona. Może, może, no niech zarzuci, błagam. Teraz sobie tą otwórzmy w takim razie. Tam też, widzieliście, była na początku sama czerwona. E, no ale też nic ciekawego. E, I teraz sobie muszę otworzyć tą. No, jakby tak zarzuciło, było fajnie bardzo. Różowa, jest ok, super, jest foliowana, jest nie różowa, tylko, f-, nie, różowa, dobrze powiedziałem. E, sobie zobaczę jej cenę teraz jeszcze. E, sprzedaj na rynku społeczności. I zobaczmy, ona jest siedem złotych. No to widzę, że mi się zwróciło siedem kapsuł. Ona normalnie po trzydzieści złotych latała. Super, dobra, sztosik totalny. E, Sztosik totalny, dobra. Mm, lecimy w takim razie, myślę, że można po ostatniej, czyli w sensie chodzi mi... A, jedna kandydatów mi została. Tych bardzo dużo jest, to tych na razie potwieram. Może rzucą coś, ale widzę, że... <gasps> No nie! Tak blisko było, tak blisko było. Musi rzucić, musi rzucić już tą czerwoną. Jak już ją tak tutaj co chwilę gdzieś jest, to musi ją rzucić w końcu. Mm, ale widzę, że nie tym razem. Muszę, będę ją tutaj ciągnął, aż wyrzuci, naprawdę. Musi wyrzucić. Ale nie wyrzuci. Bo po co? Dobra, spróbujmy w ten sposób. Musi, błagam, czerwoną daj. Będę zadowolony. Jak czerwona wypadnie, to się opening zwróci tak naprawdę, calutki, więc liczę na czerwoną. I no blisko było kolejnej różowej. No ale niestety nie tym razem. Lecimy sobie z kolejną i... Ale nic. Na razie kupa leci, że tak powiem. Eee... Czekajcie, tu mam jeszcze kandydatów. Eee, dobra, to otwórzmy sobie ich w takim razie. Może rzuci coś, może nie. Rzuci czy... No stój, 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 no nie! Tak blisko było, tak blisko było. Dobra, jedną legendę otworzę w takim razie. Ostatnią legendę tutaj, w sensie co była na ostatnim miejscu. I nic ciekawego, ojej. Lipa straszna na razie, muszę przyznać. Yy, dobra, to sobie w takim razie otwórzmy to. Musi rzucić, bo będzie lipa.
No dobra, jest fioletowa. Zobaczę sobie cenę od razu. No, chociaż ona chyba tania jest dosyć. Ona jest po ile? Ona chodzi po pięćdziesiąt dwa grosze. Bywało lepiej, ale nie jest też najgorzej. Mm, dobra, jedną legendę w takim razie. Musi dropnąć. Nie tym razem, nie ta skrzynka. Dobra, yy, to w takim razie tutaj mam to, tu mam to, dobra, to jedną tą sobie otwórzmy. Lipa będzie, bo już ostatnie skrzynki dosłownie zostały. I jak na razie nic ciekawego nam tutaj nie wypadło. No lipa trochę. Lipa straszna. Eee, dobra, jedną, chociaż nie, no, no dobra, jedną legendę i ostatnie, no jeszcze tu jest druga legenda, to ją też zostawię na ostatnią. Ale widzę, że na razie nic nie daje. Strasznie słabo, powiem wam, a nie, tu jest jeszcze jedna legenda, powiem wam, strasznie słabo to na razie idzie. Musi rzucić, musi po prostu coś rzucić. No czerwona przeleciała, ale jest różowa, jest różowa, jest różowa, jest różowa, super. Zobaczmy sobie różową w takim razie, nie przynieść do magazynu, tylko sprzedaj na rynku. I zobaczmy, ona jest po siedem złotych, czyli mamy tam siedem, yy, tu było siedem, tu było siedem, czternaście, no to na razie mamy niecałe, na razie nam się jakieś siedemnaście, osiemnaście zwróciło tego łącznie. Mm, kapsuł, yy, gdzie one są, czekajcie, yy, tutaj są kapsuły, yy, więc myślę, że tą sobie zostawię, tą na razie otworzę. Musi dropnąć coś fajnego. No nic, niestety. I zostały ostatnie trzy kapsuły, więc lecimy sobie po kolei w takim razie. Lipa straszna, jak nic nie rzuci. O, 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 różowa, super. Super, jest różowa, na ile? Zaraz sobie zobaczymy. Sprzedaj na rynku społeczności. I ona jest po, no, złoty pięćdziesiąt, no szkoda, że tak, szkoda, że tak tanio. Eee, idziemy tutaj, tutaj mamy ostatnia, przedostatnia skrzynka, znaczy pojemnik. Błagam, niech coś tutaj rzuci. Będzie lipa. Naprawdę. Lipa. I ostatni legend. Ostatnia kapsuła. No jakby tak czerwoną zarzuciło jakąś. Chociaż nawet tutaj tą różową bym przyjął. To co? Rzucam w takim razie, otwieram bez przedłużania i zobaczmy, czy cokolwiek wydropi. Różowa jest na koniec, okej. To jest dobrze. Zobaczymy sobie jeszcze, ile ona kosztuje w takim razie. Mm, więc sobie szybciutko tutaj e, zobaczmy. Dwa złote niecałe, złoty pięćdziesiąt. E, no tak średnio troszeczkę.
Tak średnio troszeczkę powiem wam ten opening e, wyszedł. E, Jakie tutaj mamy, co nam tutaj fajnego wypadło? No ta naklejka, tutaj mamy raz, dw, raz, dwa, trzy, cztery i pięć yy, i sześć. Sześć różowych nam wypadło. Yy, sześć różowych nam wypadło. No i bardzo dużo tutaj właśnie niebieskich. Trochę fioletowych, chociaż fioletowy tutaj chyba nie było za dużo. Yy, czekajcie, fioletowy, fioletowy, tu jest jeden, dwa, trzy, cztery fioletowe. Cztery fioletowe dokładnie. No więc no niezbyt fajnie. Hmm, czy opening się zwrócił? Nie zwrócił się. Tam jestem na minus, nie wiem ile w sumie. Trochę jestem na minus. No ale co, to by było na tyle z tego, to by było na tyle z tego openingu. Napiszcie, co o tym sądzicie. Czy chcielibyście kolejny odcinek właśnie z otwierania. No i co? Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie łapkę, subika i widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!